To jest audycja Radio Jard na bieżąco w Radiu Jard na osiemdziesiąt dziewięć i dwa F M, dziewięćdziesiąt pięć i pięć F M. W studiu zrobiło się wyjątkowo jasno, bo mamy dwie gwiazdy, które obudziły się już z zimowego snu i rozpoczynają wiosenne granie razem z nami, razem z Radiem Jard. To Robert Sasinowski, SKANER i JORRGUS Jurek. Witamy. Dzień dobry panowie.
Cześć, witam słuchaczy i ciebie.
Dzień dobry. Cześć, cześć, cześć.
Jak...
Ale chciałem sprostować od razu na początek, bo wiesz, gwiazdy to mają pracowity cały rok, nie ma czasu, żeby spać zimą.
Ale wiosną się uaktywniacie i ta aktywność już jest widoczna. Mamy okazję ją usłyszeć na antenie Radia Jard. Będziesz moja to najnowsza piosenka Jurka, która od pewnego czasu gości na antenie Radia Jard i już stała się hitem. Także miałeś dobry pomysł na rozpoczęcie tego sezonu.
A, tak, tak, sezon się zaczyna jak najbardziej, gramy koncerty cały czas tutaj. Mieliśmy dzisiaj chwilę czasu, żeby wyskoczyć, żeby porozmawiać z wami. No i przede wszystkim co? No, posłuchać dobrej muzyki.
Za moment posłuchamy muzyki, ale najpierw powiedzcie, co u was, jak się macie, jak minęły te ostatnie miesiące i jakie plany na te nadchodzące, letnie, koncertowe.
O, Robert, Robert zaczyna.
<laughs> Ja zaczynam. Zawsze mm, początek roku, czyli te zimowo-wiosenne miesiące, to też okres pracy studyjnej, ale także takiej pracy biurowej, bo w tym czasie e, odbywa się cały booking jakby tych tras koncertowych, które później trwają przez całą wiosnę i lato, więc w tej chwili troszeczkę musimy tak dzielić swój czas między studio, koncerty i właśnie biuro bookingowe i głównie się tym zajmujemy. No a w międzyczasie trzeba zgrabić trawnik, wiesz, odmalować altankę e, i, i inne tam takie pierdółki wiosenne.
Jurku, jak to jest u ciebie? Czym ty się zajmujesz? Też koszeniem trawy?
Bardzo żałuję, że oddałem głos dla Roberta jak, <laughs> pierwszego, dlatego że ja to mam identycznie. Nie. No specyfika naszej pracy wygląda następująco. To, co Robert powiedział, tak, w kolejności, czyli bookingi, telefony, no gramy, jeździmy, najwięcej na pewno się zacznie od, od maja tak naprawdę, bo, bo, bo imprezy plenerowe, no w latem gramy najwięcej tych imprez plenerowych, tak samo czy Robert, czy ja, czy, czy inne zespoły, bo tak naprawdę to, to są dla nas żniwa. No ale oprócz tego i tak samo ja i Robert mamy domy, mamy podwórka, mamy trawę, która <laughs> niestety, ale rośnie, stety, niestety, no i musimy się zająć domem, no bo, no bo tak, no bo tak jest, no. Żon, żony chyba nie zajmują się.
No wiesz, yy, wio- zawsze wiosną też człowiek ma taką chęć do tej pracy na podwórku, więc aż się chce tak trochę wyjść po tym, po tym zimie, po tej zimie spędzonej, wiesz, w czterech ścianach.
Ale jedna rzecz, jedna rzecz nas wyróżnia, chociaż w zasadzie, bo Robert mieszkanie ogrzewasz chyba gazem, tak?
Troszeczkę, wiesz, na podwórku.
Nie masz, nie masz, czyli nie rąbiesz drwa.
Tak, tak.
<laughs>
<laughs> Znaczy, wiesz co, mam, mam też kominek i, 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 i jak budowałem dom, to był taki plan, że od czasu do czasu będę się dogrzewał tym kominkiem, ale powiem szczerze, że jak chyba pięć lat temu kupiłem drewno do tego kominka, chyba, nie wiem, dwa czy trzy metry sześcienne, to do dzisiaj nie mam te drewno <laughs> jeszcze, więc ze dwa razy w roku zapalę, no ale to chyba wszystko.
No.
To tak od wielkiego dzwonu, od święta.
A ja sam sobie jestem drwalem i do tego kominka muszę to drzewo narąbać, więc przynajmniej jedna mała rzecz nas różni.
No to widzę, że cały czas jesteś napalony.
<laughs> Tak jest.
Słuchajcie, a, a jak to jest, jak to jest z waszymi zwierzakami?
<laughs> Najarany.
Bo słyszałem, że Jurek bardzo lubi psy i się bardzo, bardzo dobrze nimi zajmuje.
Pozdrawiam, pozdrawiam wszystkich właścicieli mopsów, to jest moja ulubiona, nie tylko moja.
Wieczorami. Jurek, Jurek, Jurek ma pytanie do, do tutaj, do, do władz, bo władz chciał zapytać, ile pięćset plus należy mu się za dwanaście mopsów.
Proszę mi nie wchodzić. E, drogie, drogie, drogie władze, tak, przypuszczam, że moja mopsica urodzi około dziewięciu szcze, szczeniąt, jeszcze nie wiem, czy to będą, e, tak, natomiast, no, no dokładnie, Robert, zapytałeś, także czekam na odpowiedzi na maila, e, odpowiedzi mailowe jorgus małpa o dwa kropka p l.
Więc pytanie, pytanie poszło, czekamy na odpowiedzi mailowe. Tak jest, a ja mam kota, który się nie rozmnaża.
Rozumiem, czyli kot jest jeden, piesków jest zdecydowanie więcej, więc Jurku, masz się kim zajmować i kim opiekować. Póki co przynajmniej.
No powiedzmy, tak.
Czyli jeżeli ktoś chciałby takiego mopsa otrzymać, to może się do ciebie zgłosić.
Dokładnie tak, pozdrawiam jeszcze raz, pozdrawiam wszystkich właścicieli mopsów, bo to jest najlepsza rasa.
Twoja ulubiona, bez wątpienia.
Dokładnie.
Panowie, jeżeli chodzi o koncerty, gdzie ich będzie najwięcej? Tu na Podlasiu czy w innych regionach Polski? Przynajmniej w tym nadchodzącym sezonie.
Myślę, że jak co roku większość naszych koncertów odbywa się poza Podlasiem. My gramy, jesteśmy takimi zespołami, którzy, które są o, o tak zwanym zasięgu ogólnopolskim, więc tak naprawdę gramy w całej Polsce i nie tylko. W przypadku zespołu SKANER w zeszłym roku byliśmy w Szwecji na koncertach na przykład, na, na, na promie na Bałtyku, także parę, parę takich zagranicznych wyjazdów też się zdarzało, ale głównie Polska, imprezy plenerowe, trochę nad morzem, trochę na Mazurach.
Widzę, widzę, że Jurek szuka jakichś zdjęć chyba, tak? W swojej komórce.
Podać dokładnie cały spis.
O. Tak, ale nie, nie, ale, słuchajcie, dlaczego to robię? Dlatego robię, bo tak się składa, słuchajcie, tak się składa, drodzy słuchacze, że w tym roku, dzięki Bogu, się bardzo, bardzo z tego powodu cieszę, że jesteśmy na Podlasiu.
A w sobotę zapraszam do Sandomierza.
I teraz mówię, e, najbliższy koncert, czekaj, gdzie to było? Dobra, wiem, że będziemy w Zabudowiu, Dni Zabudowia, gramy w Łomży, e, gramy w Krynkach, gramy w Suwałkach, e, no i to chyba tyle z Podlasia.
No ja na Podlasiu będę nad, koło Bondar na, nad Siemionówką.
O, super.
Mamy nadzieję, że pojawicie się również przed i wewnątrz w klubie Rozrywki Krąg na imprezach organizowanych przez Radio Jard i nasi słuchacze także będą mogli się z wami spotkać.
No też mamy taką nadzieję, czekamy na zaproszenia.
A, zapomniałem dodać, gramy w Siemiatyczach.
Zaproszenia pierwsze już się pojawiły, także niebawem też usłyszą Państwo, kiedy dokładnie naszych artystów będzie można spotkać, zobaczyć, wziąć autograf. Czy macie jakieś plany związane na przykład z wydaniem nowej płyty?
No.
Wiecie co, dzisiaj troszeczkę ten cykl wydawniczy się zmienia i wygląda troszeczkę inaczej niż jeszcze kilka lat temu. Kiedyś nagrywaliśmy kasety, później płyty C D, a dzisiaj tak naprawdę e, robi się takie single, czyli bardziej mm, promocja internetowa, telewizyjna, czyli piosenka, teledysk, e, tego typu klimaty.
Moja ostatnia produkcja to oczywiście piosenka Bo Sobota, którą tutaj dostarczyłem do radia.
Za moment zagramy w Radiu Jard.
Mam nadzieję, że niebawem ją posłuchacie.
Oczywiście to będzie wielka premiera w radiowym eterze.
A propos płyt, tak, bo, bo tutaj było pytanie, no to, to u mnie tak się składa, że po dwóch, po dwóch latach ukaże się czwarta płyta, dokładnie już jest, całe, wszystkie etapy są zakończone. Płyta poszła już do tłoczni, oficjalnie mogę to powiedzieć, więc kwestia, no nie wiem ile tam to zajmie, a myślę, że dwa tygodnie fizycznie płyta będzie dostępna, szesnaście kawałków, no dużo remiksów, dużo fajnych, nie wiem, no mam nadzieję, że się spodoba, tak, dużo hitów przede wszystkim, co, no będzie, będzie za, za dwa, trzy tygodnie.
Panowie, zanim wrócimy do tej muzyki, to jeszcze pragnę was zapytać o aktywność fizyczną, bo patrząc na was odnoszę wrażenie, że chyba trenujecie i to regularnie. Jakie to są sporty, jakie dyscypliny? Być może bieganie, podnoszenie ciężarów, może jeszcze inne.
To teraz ja zacznę, żeby Robert mnie nie zagadał. U mnie to jest tak, o godzinie dziewiątej bieganie pięć cztery kilometry dystans, kort, tenis dwa, dwa razy w tygodniu, no i do tego basen. To wszystko.
No to kurczę grubo, jesteś, jesteś sportowcem, wyczynowcem, wiesz, a ja, a ja, mój sport to raczej meczyk w środę Liga Mistrzów. E, generalnie od czasu do czasu siłownia, ale wtedy jak mam ochotę, w domu mam siłownię, także jak syn ma ochotę poćwiczyć, to ja razem z nim. Raz na jakiś czas, specjalnie się nie przemęczam. Sąsiad co, co jakiś czas próbuje wyciągnąć mnie na basen, czasami dam się namówić, ale specjalnie regularnie tego nie robię. Regularnie biegamy na koncertach, w sumie ta, ta, to jest też wysiłek fizyczny dosyć mocny, szczególnie latem, kiedy jest gorąco, to po prostu można naprawdę kilogram albo może i więcej stracić po takim jednym koncercie, bo koszulki można wykręcać autentycznie, bo są mokre po takim koncercie.
A, a Robert, a co się dzieje, jak koszulki przeschną?
Nie, koszul, nie wiem, co się dzieje, jak koszulki przesną.
Ja wiem, co się dzieje, są białe. <laughs>
<laughs> Są żółte <laughs> bardziej. Koszul, koszulki po koncercie pakujemy w worki foliowe i mam taki case w bagażniku, gdzie je, wiesz, chowamy i później wszystko do pralki.
Tak.
To tak naprawdę na, jed, na, na, jeden, na jeden koncert.
Do pralki? Nie, no. Ja, słuchaj, ja, ja, ja takie koszulki wystawiam na Allegro, się bardzo dobrze sprzedają.
<laughs>
<laughs>
No to...
Czyli Jurek jak zwykle jest człowiekiem przedsiębiorczym i we wszystkim znajdzie sposób, by po prostu rozkręcić jakiś interes.
Ale tylko koszulki, bielizna już nie, nie, już nie wchodzi w grę.
Rozumiem. Panowie, w takim razie życzymy udanego lata. Mamy nadzieję, że często będziemy się spotykać w studiu Radia Jard i na naszych radiowych imprezach, bo słuchacze już dopytują kiedy, gdzie, więc wszystkiego dowiedzą się Państwo z naszej anteny. osiemdziesiąt dziewięć i dwa F M Białystok i okolice, dziewięćdziesiąt pięć i pięć F M Bielsk Podlaski i sąsiednie miejscowości. Po dwunastej graliśmy najnowszą piosenkę Jorrgusa Będziesz moja, to teraz może premiera piosenki Roberta Skanera. Piosenka o sobocie, więc domyślam się, że opowiada o weekendzie i o jakichś imprezach. Mam rację?
Mm, tak jest. Generalnie jest to piosenka taka rozrywkowa, utrzymana w trochę w klimacie swingowym i opowiada o tym, jak pewna sympatyczna dziewczyna przygotowuje się do takiego sobotniego wyjścia na bal. I co będzie dalej, posłuchajcie.
Dziękuję za spotkanie, dziękujemy za przyjęcie zaproszenia. Bawcie się dobrze i do rychłego zobaczenia tutaj w studiu na antenie Radia Jard.
Hej, papa, dziękujemy za zaproszenie.
Dziękujemy bardzo i pozdrawiamy jeszcze raz serdecznie wszystkich, wszystkich słuchaczy Radia Jard.
Robert Skaner i...
Jurek JORRGUS, pozdrawiamy.